Certyfikat kompetencji zawodowych w przewozie rzeczy i przewozie osób. Różnice i podobieństwa. Jeżeli interesują Cię tematy związane z certyfikatem kompetencji zawodowych, z egzaminem albo z licencją, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ bardzo regularnie publikujemy tutaj treści z tym związane. A jeżeli są tematy, które chcesz, żebyśmy poruszyli w kolejnych materiałach wideo, napisz w komentarzu. Tak samo, jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, napisz je w komentarzu, bardzo chętnie na nie odpowiem. A wracając do tematu tego wideo. Certyfikat kompetencji zawodowych od kilkunastu lat już, tak, od kilkunastu lat certyfikat kompetencji zawodowych mamy w przewozie rzeczy i w przewozie osób i to jest jedyny podział. Jest to certyfikat w tej chwili wspólnotowy. Wcześniej, do dwa tysiące jedenastego roku, jeżeli dobrze pamiętam, mieliśmy jeszcze certyfikaty krajowe i międzynarodowe i ja podchodziłam właśnie do takiego egzaminu na przewóz rzeczy, tak jakby podwójnego, bo tam było, on troszeczkę inaczej wyglądał, podobna była struktura, ale można było wybrać, czy się zdaje egzamin w krajowym transporcie, czy w międzynarodowym i dlatego mój certyfikat kompetencji zawodowych, który tutaj widzicie w tle, jest niebieski, bo to jest certyfikat w przewozie rzeczy międzynarodowy, tak, wydany w dwa tysiące jedenastym roku. Nie, tak, w jedenastym roku i chyba do końca dwa tysiące jedenastego roku były właśnie krajowe i międzynarodowe, potem weszły wspólnotowe. Dzisiaj mamy dwa rodzaje certyfikatów kompetencji zawodowych w przewozie rzeczy i w przewozie osób. Obydwa są wspólnotowe, tak? Czyli obejmują kraj i międzynarodówkę. E, uwaga, na spedycję nie ma oddzielnego certyfikatu kompetencji zawodowych, więc jeżeli ktoś z Was chce się zająć pośrednictwem przy przewozie rzeczy czy przy przewozie osób, to zdaje egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych właśnie w przewozie rzeczy albo w przewozie osób. To jest taki sam, jak musi mieć przewoźnik drogowy. I teraz jeden i drugi egzamin, znaczy jeden i drugi certyfikat, żeby go uzyskać, musicie zdać egzamin państwowy. Egzamin państwowy organizowany jest przez I T S. Jak wejdziecie sobie na stronę I T S u, sprawdzicie sobie harmonogram egzaminów, czy też plan egzaminów na bieżący rok, to możecie sobie sprawdzić, gdzie i kiedy są organizowane egzaminy. W Warszawie średnio co dwa tygodnie, w innych miastach w Polsce zgodnie z harmonogramem. Musicie sobie zerknąć po prostu, jak to, jak to wygląda i yy, nie ma znaczenia, czy się zapisujecie na przewóz rzeczy, czy na przewóz osób. W tych samych miastach, w tych samych dniach one się odbywają, po prostu dostajecie inny arkusz egzaminacyjny.
I jak wygląda egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w przewozie osób? Dokładnie tak samo jak w przewozie rzeczy, czyli mamy dwie części, część teoretyczną i część praktyczną. Część teoretyczna są to sześćdziesiąt cztery pytania testowe z ośmiu bloków tematycznych, dokładnie tych samych, co przy przewozie mm, rzeczy, tak? Czyli prawo cywilne, prawo handlowe, e, ale wiadomo, poszcz-, w poszczególnych modułach, e, będą pewne różnice. Z prawa cywilnego na przykład nie będzie konwencji C M R, ale będą kwestie związane z przewozem pasażerów, z przewozem przesyłki bagażowej. Z prawa socjalnego, czas pracy kierowców, są pewne niuanse i różnice, pewne wyjątki i odstępstwa, które dotyczą wyłącznie przewozu osób. Em, co jeszcze? Normy techniczne, bezpieczeństwo drogowe, dostęp do zawodu i rynku przewoźnika to są te działy, w których jest różnica, tak? Bo generalnie zakres tematyczny jest dokładnie taki sam, tylko że skupiamy się w, przy przewozie osób, skupiamy się na przepisach z przewozu osób, a nie z przewozu rzeczy. E, I uwaga, mm, jeżeli masz już, e, zdany egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w przewozie rzeczy i chciałbyś zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w przewozie osób, to nie masz zaliczonej żadnej teorii. Z-, piszesz test po prostu jeszcze raz. Nawet, y, nie wiem, tam z prawa handlowego, no powiedzmy z prawa handlowego tutaj pomiędzy przewozem osób a przewozem rzeczy nie powinno być żadnych różnic, tak, jeżeli chodzi o pytania testowe. Niemniej jednak nawet takie prawo handlowe nie jest zaliczone. Jedyne zwolnienie, jakie funkcjonuje, mm, to jest zwolnienie z uwagi na wykształcenie. Na ten temat mówiłam w innych materiałach wideo na kanale, więc, y, odsyłam Cię do tych materiałów. E, druga część jest to część praktyczna, są tam dwa zadania. Jedno zadanie jest zawsze z czasu pracy kierowców, drugie zadanie są to kadry i płace. Są to kadry i płace albo, mm, albo leasing, więc klasycznie tak samo, bardzo podobnie jak przy zadaniach z, przy przewozie rzeczy. Em, jeżeli chodzi o zadania z czasu pracy kierowców, to tutaj oprócz czasu pracy kierowców trzeba się jeszcze wykazać umiejętnością budowania rozkładów jazdy. Rozkłady jazdy najczęściej dotyczą tras krajowych, natomiast przy, mm, i to jest jeden typ zadań z czasu pracy kierowców, gdzie pamiętamy o czasie pracy kierowców i robimy, e, robimy harmonogram, właśnie rozkład jazdy do pewnej trasy krajowej, wpisując w to czas pracy kierowcy. E, I są jeszcze trasy też międzynarodowe do rozpisania, gdzie tam, em, wozi się najczęściej wycieczki. Wozi się najczęściej po prostu wycieczki. No i zadanie kadrowo-płacowe albo leasingowe, czyli standard, klasyka tocowy, W przewozie rzeczy, tak? Tylko w leasingu zamiast podjęcia decyzji o leasingu dwóch chłodni musimy podjąć decyzję o leasingu dwóch autobusów, tak? Ale schemat rozwiązywania tego zadania będzie bardzo, bardzo podobny, analogicznie jak przy przewozie rzeczy. No i znowu, nie ma tutaj żadnego zwolnienia, nie będzie tak, że jeżeli masz certyfikat z kompetencji za, e, certyfikat kompetencji zawodowych przy przewozie rzeczy, że ktoś Ci zaliczy na przykład jedno zadanie, to kadrowo-płacowe albo leasingowe i na egzaminie musisz wtedy rozwiązać tylko zadanie z harmonogramem tras. Nie ma takiej możliwości. Byłam w takiej sytuacji w dwa tysiące jedenastym roku, zdałam egzamin na przewóz rzeczy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podchodziłam do przewozu osób i jeszcze raz od nowa pisałam cały ten egzamin. Więc podsumowując, jakie są różnice i podobieństwa między przewozem osób a przewozem rzeczy? Zakres wymaganej wiedzy i przebieg egzaminu jest dokładnie taki sam. Natomiast szczegółowa, jakby szczegółowe informacje, szczegółowy zakres wiedzy będzie się różnił trochę pomiędzy przewozem osób i przewozem rzeczy. Jeżeli masz już egzamin, jeżeli masz już certyfikat kompetencji zawodowych w przewozie rzeczy i rozważasz zrobienie certyfikatu kompetencji zawodowych w przewozie osób, to moja rada jest taka, zrób to jak najszybciej po zdanym egzaminie przy przewozie rzeczy. Tak, po prostu łatwiej będzie Ci się nauczyć. Nauczysz się już wtedy tylko różnic pomiędzy jedną a drugą częścią i spokojnie będziesz w stanie zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych przy przewozie osób. Natomiast jeżeli jeszcze nie masz żadnego certyfikatu kompetencji zawodowych, to mm, u nas znajdziesz wersję kursu przygotowującego do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych zarówno na przewóz osób, jak i na przewóz rzeczy. W opisie tego wideo znajdziesz link do naszej strony internetowej, gdzie znajdziesz informacje o naszym szkoleniu, a dodatkowo możesz pobrać sobie przykładowy test egzaminacyjny, dokładnie taki, jaki może pojawić się na egzaminie. Kliknij w link, który też znajdziesz w opisie tego wideo al-, albo w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym wideo i sprawdź swoją wiedzę.